Drodzy bracia i siostry, ci, którzy uczestniczą w rekolekcjach od początku, pewnie domyślają się, co będzie tematem dzisiejszych rozważań. Wezwani do nawrócenia, pragniemy przeżyć je przede wszystkim w tym wymiarze, który nazywamy wezwaniem do miłości. W poniedziałek rozważaliśmy tę prawdę, że każdy z nas jest powołany do miłości siebie, że jest to Boży zamysł i Boże wezwanie wobec samego siebie, które ma zaowocować błogosławionym życiem tutaj na ziemi, ale przede wszystkim życiem wiecznym. Wczoraj rozważaliśmy tę prawdę, że jedynym Bogiem może być ten, który jest prawdziwym Bogiem i że nasze nawrócenie to nieustanne porzucanie tego, co wdziera się w nasze serce i życie jako bożki. Te dwa rozważania poprzednie są bardzo ważne do tego, żebyśmy dzisiaj usłyszeli wezwanie, wezwanie Słowa Bożego, ale także wezwanie Chrystusa powtórzone wobec nauczycieli Izraela, że tym drugim przykazaniem jest: będziesz miłował bliźniego swego jak siebie. Bardzo ważną rzeczą jest, aby kryterium miłości bliźniego była miłość siebie, bo brak tej pierwszej bardzo często powoduje, że ta druga staje się niemożliwa. A także by kochać ludzi we właściwym kluczu, to znaczy kluczu w Bogu, bo tylko w Nim możemy kochać ludzi naprawdę. Jeśli nie, być może staną się oni dla nas jakby bogami. Też prawdą jest, że jeśli chodzi o to, co się dzieje w naszym życiu, bardzo często pierwsze wrażenia i ostatnie są najistotniejsze. W związku z tym to ostatnie wrażenie, czyli ostatnie rozważanie może być szczególnie ważne. Zabieram się za temat niezwykle trudny, miłości bliźniego. Dzisiaj przychodzi nam z pomocą nasz Pan, Zbawiciel, Jezus Chrystus, który mówi, że On jako pierwszy przyszedł po to, żeby wypełnić słowa dekalogu, prawa Bożego. Że przyszedł wypełnić, co więcej jeszcze, że On jest zdolny dekalog wypełnić. A więc On staje się naszym nauczycielem, miłość, jeśli chodzi o miłość Boga i bliźniego. Przyjrzyjmy się więc Jezusowi jako powołanemu do miłości bliźniego. Jako Syn Boży bez wątpienia, jako Zbawiciel, kocha każdego z nas miłością nieskończoną. I pod tym względem nie ma różnic. Każdego z nas.
Kościół głosi tę prawdę od początku, że Chrystus za każdego z nas oddał życie, nie za grupy ludzi, za tysiące, za miliony, miliardy. Oddawał życie za mnie, za ciebie. To jest ta miłość nieprzebrana, nieskończona, miłość Boga, prawdziwego Boga Trójjedynego objawiona w Jego Synu. Ale jako prawdziwy Syn Człowieczy Jezus już kocha inaczej. Przyjrzymy się najpierw sytuacji od początku Jego życia. Wybiera konkretnych ludzi. On, Bóg nieskończony, aby byli Jego rodzicami. Wybiera biologiczną matkę, jedną kobietę spośród miliardów kobiet w historii ludzkości i wybiera jednego mężczyznę, żeby był jego przybranym ojcem. Z nimi przebywa, im ufa, im się poddaje. Swój czas im powierza. Powiedzielibyśmy, nie ma tu żadnej sprawiedliwości. Dlaczego nie dotyczy to nas? Dlaczego nie dotyczyło to innych ludzi w tamtym czasie? Dlaczego są ci wybrani? To jest tajemnica Bożego wyboru. Dalej Nazaret, miejsce, gdzie przez trzydzieści lat, blisko trzydzieści lat mieszka. Uświęca swoją obecnością, ukrytą dla ludzi, to miasto, miasto pogardzane, nieważne. Na całe wieki On pozostanie jako Jezus z Nazaretu. Nad każdym krzyżem titulus, określenie Jego śmierci brzmi Jezus Nazarejczyk. Na zawsze będzie się identyfikował z tym miastem. W jakiś sposób je pokochał. Święty Łukasz mówi, że pierwsze kroki po chrzcie i po próbie na pustyni skierował do rodzinnego miasta, gdzie nie został przyjęty. Ale jakby powiedział, to jest moje miasto. Dalej Jezus kocha Jeruzalem jako miasto święte, wybrane, Syjon, miejsce, gdzie jest świątynia, gdzie jest dom Ojca. Ale kiedy to miasto i mieszkańcy jego zamykają serce, na niego płacze. Płacze z miłości nad tym miastem. Wtedy wydawałoby się nad stolicą całego świata, bo to jedno, jedyne miejsce, z którym utożsamiano obecność Boga na ziemi, w świątyni. Popatrzmy na relacje, które Jezus tworzy.
Spośród dużej grupy ludzi Jezus wybiera dwunastu. A spośród tych dwunastu jest jeszcze trzech uprzywilejowanych. Kiedyś zastanawiałem się, rozważając scenę góry Tabor, przemienienia, jak się czuło tych dziewięciu, których Jezus zostawił na dole. Wziął trzech. Czy nie byli sfrustrowani, czy nie pomyśleli sobie, nas nie kocha, ich wybrał, ich kocha, a nas nie. Uwaga, Jezus nie kocha miłością równą, bo kochanie miłością równą w wymiarze ludzkim jest utopią, oszustem, oszustwem, kłamstwem, ideologią. Nic nie ma wspólnego z realizmem. Ci, którzy mają więcej dzieci, chociażby dwoje, wiedzą, że porówno się nie da kochać dzieci. Założenie jest takie, że chciałbym kochać tak samo, żeby nikogo nie skrzywdzić, wszystkich obdarować. Ale samo to, kim jest dziecko, na przykład wymaga więcej czasu, jedno od drugiego. Są momenty, kiedy to dziecko choruje i poświęcam mu więcej czasu niż temu, które jest zdrowe. Dalej, jedno dziecko jest bardziej utalentowane i potrzebuje mniej wsparcia, drugie potrzebuje większej asekuracji. Jedno jest starsze, drugie jest młodsze. Przepraszam, kryterium równości to kieszonkowe, no ale jeżeli jest dziecko dorastające i siedmioletnie, nawet tutaj równości być nie może. Równość w miłości jest utopią, oszustwem, ideologią. Nie ma czegoś takiego jak kochać równo. Jezus, ten, który jest nauczycielem miłości, mówi, z jakiegoś powodu biorę tych trzech, Piotra, Jakuba i Jana, a innych nie biorę do pewnych sytuacji. Tych dopuszczam do mojego serca, do największych tajemnic, a tamtych nie. Jezus dokonuje wyboru. Czy w Betanii nie było innych godnych przyjaźni ludzi, ale wybrał dom Marty, Marii i Łazarza i powiedział, tam jest, tam jest miejsce moich przyjaciół, tam będę chodził. Może sąsiedzi patrzyli, o, nauczyciel z Nazaretu znowu do nich przyszedł, a nas pominął. Jezus chce nam powiedzieć, że w tym, jak się odnosimy do ludzi, potrzeba pewnego porządku. No i tutaj wróćmy do świętego Tomasza z Akwinu na temat miłości bliźniego. Powiedzieliśmy sobie, że Pana Boga należy miłować bardziej niż siebie i bliźnich, siebie bardziej niż bliźniego. A teraz przechodzimy do tych pouczeń dotyczących bliźnich. Należy miłować bliźniego bardziej niż własne ciało. To znaczy, w tym miłowaniu siebie jest pewne zrelatywizowanie tego. Mam miłować siebie bardziej niż bliźniego, czyli za wszelką cenę zawalczyć o relację z Bogiem i świętość i wieczność. Ale z tego, co doczesne, mogę zrezygnować na rzecz bliźniego, a nawet powinienem. Podziwialiśmy jednego ze sportowców, który, który gdy się dowiedział, że jego córka ma niewydolność nerek, swoją oddał swojemu dziecku. Można by powiedzieć, zupełnie zrozumiała sytuacja. To nie żaden heroizm, to zwyczajna ojcowska miłość. Nic nadzwyczajnego. No chyba że jest egoistą. Potrzeba było dawcy, który mógł dać taką nerkę. I to akurat była nerka ojca. To jest sytuacja zupełnie zrozumiała. Ileż z tego, co byśmy powiedzieli doczesne, oddajemy bliźnim. Czas, siły, zdrowie. Jesteśmy do tego wezwani, bo to też jest klucz miłości. Dalej, spośród bliźnich należy jednych miłować bardziej niż innych. W porządku miłości potrzebujemy określić, kto jest tym, kogo mam kochać bardziej niż tego, kogo mam kochać mniej, nie dlatego, że tak chcę, ale dlatego, że moje zdolności miłowania są ograniczone, żebym nie był po prostu oszustem. Takie pytanie trudne się czasem dzieciom zadaje, kogo kochasz bardziej, tatę czy mamę? Jest to bardzo podchwytliwe pytanie. I dziecko zaczyna się zastanawiać, co ma z tym zrobić. Odpowiada tak samo. Zwykle tak odpowiada. Najczęściej niezgodnie z prawdą, bo jedno z rodziców jest mu jakoś bliższe, ale tak samo. Ja miałem taką sytuację w życiu, że wychowywała mnie babcia i w pewnym momencie w moim sercu, pomimo tego ogromnego bólu, przywiązanie do babci było większe niż do rodziców w jakimś tam momencie. Potem sobie zdałem z tego sprawę. Wcześniej tego nie rozumiałem, ale to z nią spędzałem dzieciństwo. Dalej, należy miłować swoich bliskich bardziej niż tych, którzy są od nich lepsi. My chcielibyśmy znajdować takich ludzi, którzy są war- ważni albo którzy zasługują na miłość. Ci dobrzy, przychylni, życzliwi, no tych jest kochać łatwiej. Święty Tomasz mówi, bliskich bardziej niż tych dobrych. Bo ci bliscy są ci zadani, dani przez Pana Boga. To nie przypadek, że to właśnie ci, a nie inni są na twojej drodze życia. Że zostali ci podarowani, postawieni, zadani, chciałoby się powiedzieć czasem włożeni na plecy. Łatwiej kochać tych, których łatwo kochać, niż tych, których kochać powinniśmy. Dalej należy miłować przede wszystkim tych, który, z którymi łączą nas więzy krwi.
I tu się zgadzamy. Natomiast dwa punkty tego porządku miłości świętego Tomasza są kontrowersyjne, ponieważ mówił, że swego ojca należy bardziej kochać niż syna i bardziej niż swoją matkę. I drugi punkt, miłować rodziców bardziej niż żonę. No, gdybyśmy zastosowali zasadę świętego Tomasza, pomimo tego, że jest jednym z największych doktorów Kościoła, mielibyśmy dramat. I uwaga, ci, którzy się stosują do tej zasady, do dramatów prowadzą. Kiedy mężczyzna, który ma żonę, pyta, która z osób na świecie ma być dla mnie najważniejsza, może udzielić tylko jednej słusznej odpowiedzi: moja żona. Dokładnie tak samo z żoną. To jest najważniejsza osoba w życiu. Nie ma tutaj żadnych wątpliwości. Jezus relację między mężczyzną a kobietą podniósł do godności sakramentu, czyli miejsca, gdzie udziela się Duch Święty, który uświęca i który czyni dwoje świętymi. I to jest wspólne, wspólne dzieło. Oczywiście w pewnych sytuacjach mąż najchętniej żonę wyrzuciłby z domu, a ta by go udusiła. Są takie momenty, ale to nie znaczy, że zaproszenie, wezwanie do miłości nie dotyczy małżonków. To właśnie z tej jedności małżeńskiej rodzi się najczęściej dobre wychowanie, a przynajmniej takie, które jest jednoznaczne dla dzieci. Rodzice, którzy nie są w jedności, stają się kartą przetargową swoich dzieci. Pójdzie do tego, które jest bardziej pobłażliwe, albo do tego, które w tym momencie ma czas. Rodzice, którzy mają różne decyzje, nad, opinie na temat pewnych zachowań dziecka, krzywdzą dziecko, ponieważ dziecko w pewnym momencie pójdzie za tym, które jest, które usprawiedliwia, a nie które wymaga. Prosta rzecz. Dalej w tym porządku po żonie, mężu są dzieci, a nie rodzice. Niestety tak jest. Jakkolwiek nigdy przez całe życie Pan Bóg nie cofa przykazania miłości rodziców. I wobec tego też do końca życia mamy zobowiązanie wobec naszych rodziców. Księga Syracha mówi, że nawet gdyby stracił rozum, mam mu okazać szacunek i miłość. Nawet gdyby. Oczywiście czasem w tym porządku miłości są sytuacje tak konfliktowe i trudne, że nie wiadomo, co zrobić. Pamiętam rozmowę z pewną kobietą, przyszła do mnie i mówi: proszę księdza, mój mąż był na rekolekcjach, przeżył jakieś przebudzenie duchowe. No i teraz chodzi codziennie na mszę rano, ale nie odwozi dziecka do, do szkoły. I co ja mam z tym teraz zrobić? No bo mówi, że musi pójść na mszę. Proszę sąsiadki, koleżanki, no ale no mógłby odwozić, bo ja czasem nie mogę.
No i znalazłem się w potrzasku. I co, co powiedzieć? No tak, z jednej strony ma tego mężna ściąg- ściągnąć w dół, skoro zbliżył się do Pana Boga, że chodzi na mszę świętą. Posłuchałem trochę dłużej. Okazało się, że ten ksiądz chodzi, znaczy ten, ten mąż chodzi na tę mszę świętą, dlatego że odprawia ją jeden z księży, który mówi e, krótkie kazanie, to jest dla niego bardzo ważne, ubogaca go, napełnia siłą, no i że to jest motyw chodzenia na tę poranną mszę świętą, kosztem oczywiście obowiązków, e, obowiązków rodzicielskich. Zasugerowałem jej jednak, idąc za taką przypomnianą sobie zasadą świętego Franciszka Salezego, że źle by było, gdyby ojciec rodziny siedział w kościele, a mnich chodził na targ i robił interesy, że jednak powołanie do bycia rodzicem w tym momencie powinno być ważniejsze, a ewentualnie na mszę świętą powinien pójść o innej godzinie. Jeśli potrzeba, to dziecko odwieźć do... Nie wiem, jakim sposobem ta kobieta przekonała męża, czy szantażem, czy manipulacją, czy prośbą, czy może uczciwą rozmową, ale odpuścił. Dojrzał do tego, że może jednak bez tego kazania porannego przeżyje, że jego wiara nie zrujnuje się, ale zobaczył, że jego obowiązek rodzicielski jest tutaj. Bo Pan Bóg niewątpliwie bardzo chętnie dzieli się czasem poświęconym Jemu, jeśli On jest czasem poświęconym tych, do których nas posyła. Przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Kapłan i lewita, słudzy Boga, rodacy tego człowieka, który jest poszkodowany, śpieszą się, żeby odbyć służbę Bożą i omijają tego człowieka, który leży na, współ, współumierający na drodze. Zatrzymuje się obcokrajowiec, zajmuje się nim, przerywa swoją podróż, chwilę się troszczy, zawozi go do gospody, jeszcze płaci za opiekę nad nim. No właśnie, można się śpieszyć w stronę Pana Boga i nie zauważyć bliźniego. A w pewnych sytuacjach Pan Bóg nas zatrzymuje i mówi, nic się nie stanie, jeżeli w tym momencie nie będziesz w mojej obecności, ale pochylisz się nade mną w tym potrzebującym, bo to też miłość Pana Boga. No dobrze, spróbujmy jednak zobaczyć, że w życiu Jezusa są takie momenty trudne z innego powodu. Jezus mówi, jeśli ktoś nie ma w nienawiści ojca, matki, dzieci, nadto siebie samego, nie może być moim uczniem. Jezus wymaga takiej miłości, która jest jakby odrzuceniem tych doczesnych miłości. I oczywiście tutaj nie mówi tego jako Syn Człowieczy. Mówi to jako prawdziwy Bóg, który wie, że Bogu należy się pierwszeństwo. Kiedy Maryja przychodzi do domu, w którym jest Jezus wraz z kuzynami, posłyszała, że coś się z Jezusem dzieje niedobrego, niektórzy mówili, że zwariował i chce go po prostu zabrać, bo nie ma czasu na spożycie posiłku. Jako matka troszczy się o niego, Jezus mówi, Moja matka, moi bracia to ci, którzy słuchają Słowa Bożego. Jezus mówi o tym, że On jest założycielem Kościoła i że w tym momencie tworzy nową wspólnotę i tworzy nową rodzinę. Maryja jest, jest jej częścią. I tak należy zrozumieć ten fragment, a nie odrzucenie swojej matki i swoich kuzynów. Zresztą kilku z nich zostało apostołami. To pokazuje, że Jezus wcale ich nie odrzucił, nie odrzucił swojej biologicznej rodziny, tych bliższych i tych dalszych. I dalej jest oczywiście jeszcze jedna scena, w której wydaje się, że, mm, wydaje się, że Jezus, Jezus jest okrutny. Idzie, widzi człowieka i mówi: pójdź za mną. A ten mówi: Panie, poczekaj, muszę pogrzebać mego ojca. A Jezus mówi: zostaw umarłym grzebanie ich umarłych. Jest to trudne wezwanie, ale prawdopodobnie Jezus zna serce tego człowieka, który usprawiedliwia się, dlaczego nie jest gotowy pójść dzisiaj za Jezusem. I nie możemy tego tekstu przeczytać dosłownie, ponieważ Jezus chce, żebyśmy okazali szacunek także umarłemu rodzicowi, osobie bliskiej, że to, w jaki sposób go żegnamy, potem jak się do niego odnosimy, wierząc, że cały czas żyje, tylko w innej perspektywie, to jest to, czego on chce, a nie czego nie chce. Ale mówi to znowu jako Bóg. A z drugiej strony, kiedy uczeni w piśmie i faryzeusze próbowali przeinaczyć sens czwartego przykazania i mówili, to, co daje na ofiarę do świątyni, na ofiarę przebłagalną, jest tym darem, który miałby być wsparciem dla rodziców, to Jezus mówi, zabraniacie mu pomagać rodzicom, tak zwane prawo korbanu. Mówi, przeinaczyliście, zniszczyliście prawo Boże. Jezus przypomina, że cześć ojca i matki jest naszym powołaniem. I to powołaniem, z którego nic nas nie zwalnia. Wszystko byłoby prostsze może, gdyby Jezus nie rozszerzył zakresu miłości bliźniego o pewną grupę ludzi, co do której wydaje nam się, że absolutnie na miłość nie zasługują. Pojawiły się tutaj w tym rozważaniu, pojawili się krewni, bliscy, bliźni, przyjaciele, dzieci, rodzina. Ale jest taka kategoria ludzi w naszym życiu, która się nazywa wrogowie, nieprzyjaciele. Jezus, mówiąc o miłości bliźniego, mówi, że zakres naszej miłości ma objąć także te osoby.
Jest to niezwykle trudne, ponieważ naturalny odruch miłości jest taki: kochać tych, którzy mnie kochają, kochać także tych, którzy, których podziwiam, do których, do których mam otwarte serce, którzy na to zasługują, no ale nie kochać tych, którzy mnie ranią, niszczą i o których wiem, przypuszczam, że w ogóle nie zamierzają zmienić swojego zdania, tylko będą o mnie źle myśleć, może aż do swojej śmierci. Jezus zaprasza nas w tym momencie do tego, żeby tym ludziom wybaczyć krzywdę, którą nam wyrządzili albo wyrządzają, żeby swoje serce uwolnić od nienawiści, od żalu, od szukania tak zwanej sprawiedliwości. Ale po drugie, zachęca, żeby się za nich modlić, uwaga, a nawet przed Bogiem im dobrze życzyć. Bo jesteśmy wezwani do miłości. Jezus mówi, jedynym odniesieniem w takim momencie jest miłość, nieskończona miłość Boga, który, który sprawia, że słońce wschodzi nad złymi dobrymi, deszcz Jego spada na sprawiedliwych, niesprawiedliwych. I że właściwie nie można nikogo wykluczyć z tego wezwania do miłości bliźniego, chociaż może wydawać się, że jest to ktoś całkowicie na antypodach mojego życia. Że także te osoby dzięki Bogu mogę objąć miłością. I tutaj bardzo ważna rzecz, siostry i bracia, ja to powtarzam dosyć regularnie sam sobie i przy okazji, kiedy mogę dzielić się doświadczeniem, słuchaniem Słowa Bożego. Powtarzam to sobie i mówię tym, którzy mnie słuchają. Jeżeli jest jakakolwiek osoba, z którą nie chciałbym się spotkać w niebie, w tym momencie ryzykuję, że na razie nie mam prawa tam wejść. Jeżeli jest ktoś, komu nie życzę życia wiecznego w Bogu, pomimo tego, czego od niego doświadczam, czego doświadczyłem, czego może jeszcze będę doświadczał. Pan Bóg mówi, że jest to możliwe, ponieważ Jezus na krzyżu prosi za wszystkich, aby Ojciec im darował, darował zło. Nie wiedzą, co czynią. Nie w tym sensie, że nie wiedzą, jakich czynności się podejmują, może jaki, jaki rodzaj bólu jest wyrządzany Jezusowi, ale nie wiedzą, co czynią, ponieważ nie znają tajemnicy tego cierpienia, które jest cierpieniem prawdziwego Boga, który stał się człowiekiem i który w tym momencie jest zmiażdżony. Nie wiedzą, ponieważ w ogóle nie przypuszczają, jakie są konsekwencje ich czynów. I w tym sensie, bracia i siostry, ten rok jubileuszowy jest także wezwaniem do tego, żeby przeżyć pewien rodzaj pojednania ze wszystkimi ludźmi, bez wyjątku, zmarłymi i żyjącymi.
Żeby może obudzić miłość w postaci na przykład modlitwy do kogoś zmarłego, o kim wolelibyśmy zapomnieć. Ponieważ Pan Bóg nie chce, żebyśmy kochali porówno i tego od nas nie wymaga, natomiast chce, żebyśmy na tyle, na ile Duch Święty nam to pokazuje, kochali według pewnego porządku, to także jesteśmy wezwani do tego, żeby w tej dziedzinie uporządkować sprawy. Na koniec pozwolę sobie, na koniec tych rekolekcji, pozwolę sobie powiedzieć o tym, że kiedy mówimy o miłości, zawsze jesteśmy bezradni, bo tak naprawdę nie wiemy, co miłością jest, a co nie jest. Rainer Maria Rilke, austriacki poeta urodzony w Pradze, który zmarł w Szwajcarii, mieszkając w jednym z miasteczek, przez okno widział po drugiej stronie ulicy kobietę, która przychodziła rano i czekała na jakiś datek. Prawdopodobnie była osobą, która nie była zatrudniona, może zbierała pieniądze na chleb dla siebie, może dla swoich dzieci. I przychodziła, ktoś tam jej wrzucił trochę tych pieniążków i się zabierała i wychodziła, czyli nazbierała pewnie na ten dzień. Pewnego dnia przychodził tam mężczyzna, który nie dał jej pieniędzy, tylko położył przed nią różę. Ona wzięła tę różę, wstała i odeszła. Nie było jej kilka dni. Poeta zadawał sobie pytanie, no nie przychodziła, jak przeżyła te dni? No i sam sobie odpowiedział, przeżyła dzięki róży. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Przypominam, że można uzyskać łaskę odpustu zupełnego. Tych wszystkich warunków dopełnimy na koniec mszy świętej. Ważne jest, by wzbudzić też taką intencję, że pragniemy uzyskać taki odpust dla siebie albo jednej osoby zmarłej.